Tak tu ciemno, tak zimno. Zatem to nie był sen. Naprawdę umarłam. Może to i lepiej. Przepraszam, Flowey. Chwila. Nie mogę się poddać ze względu na mojego przyjaciela. Muszę pozostać zdeterminowana.
Cóż, wchodź do środka. Niespodzianka czeka.
Wróciłam do ruin? To niemożliwe, moje przedmioty. I nawet moje zdrowie. Wszystko wróciło do normalności. I ty dalej siedzisz mi na ramieniu, Flowey. Wow! Flowey?
Zatem to byłaś ty.
Co? Czemu tak się na mnie patrzysz? Co jest?
Co?
Moje dziecię.
Musimy stąd uciekać.
Frisk, czekaj!
Ona nas zabije.
Jest dobrze, wszystko w porządku, ona już cię nie skrzywdzi.
Serio? Skąd to wiesz?
Naprawdę nie wiesz? Chodźmy do środka, musimy porozmawiać.
Witam w moim domu, młodziutka. Czujesz to? To cynamonowo-karmelowy placek. I przygotowałam dla ciebie własny pokój. Chodź za mną.
Flowey? To jest...
Wiem, idź za nią.
To za tymi drzwiami. Chwila. Czy coś się pali? Czuję się jak u siebie w domu.
Chodź, mam rzeczy do wyjaśnienia.